Witajcie kochani Pepkowicze i <clears throat> mamy fajne spodnie od czterdziestu, od pięćdziesięciu. Ale słuchajcie, e, są jeszcze promocje. Bardzo mi się podoba ten sweter. On jest mięciutki w moim stylu, biało-czarne pasy. E, bardzo ładna koszulka na promocję z Audrey Hepburn za piętnaście. Taka biała z Daisy. I słuchajcie, polecam te podkoszulki, które kupiłam z dwudziestu pięciu na piętnaście, dziewczyna z perłą, i zachęcam do mojego haulu, jeżeli jeszcze nie widzieliście z Pepco. O. I słuchajcie, patrzę jeszcze, co tam jest. No i tak, są fajne bluzeczki po piętnaście złotych, takie basiki, szare. I mamy podkoszulki, słuchajcie. I takie fajne bluzki po dwadzieścia. Tylko one wychodzą małe, więc widzicie, to jest X X L. Taka luźna. I kochani, zobaczymy tutaj. Tutaj taki podkoszulek z perełkami za dwadzieścia pięć, ale macie dziewczynę z perłą za piętnaście. I coś mi się rzuciło. Taka czarna tunika z nowości. Zaraz wam pokażę, ile kosztuje. I kosztuje siedemnaście złotych tylko. I jest taka dłuższa, taka koszulotunika. Czarna klasy. I kochani, białe spodnie są za dwadzieścia pięć złotych. Białe takie spodnie. O. Na przecenach, wyprzedaże. I tu widzę, słuchajcie, jeszcze sprawdzę, bo wiszą. O, zahaczyło mi się spodnie za trzydzieści. Mhm. No i kochani, takie mamy bluzki z takimi guzikami za dwadzieścia pięć. Te tuniki są, słuchajcie, też zielone. I coś tu ciekawego jest. Tutaj jest taka bluzka za dwadzieścia. Tam była taka brązowa. Ale tutaj jest taka ciekawa bluzka, słuchajcie, za dwadzieścia pięć.
I jestem ciekawa, ten misiu ile kosztuje. No nie jest jeszcze na przecenie, słuchajcie, osiemdziesiąt złotych. E, może będzie na promocji, trzeba polować, wiecie, bo jest bardzo fajny. Dobra. Kochani, idziemy dalej. Tu hitem są te koszule w prochy. I są jeszcze białe. Takie za trzydzieści. Nierozpinane. Taka klasyka. I taka tunika za trzydzieści pięć, kwiatuszki czarne. Takie listki z takim marszczeniem. I hitem są, słuchajcie, te z wysokim stanem, takie getro spodnie za trzydzieści. Granatowe i czarne. I na promocji mamy <clears throat> podkoszulki fajne. Z dwudziestu na dziesięć. W takie kwiaty z boku. I zobaczymy, słuchajcie, co jeszcze jest. Patrzę na promocji, ale już nie ma. Są takie za dwadzieścia szare. I słuchajcie, <clears throat> przypominam wam, że to są zakupy ze mną, bez montażu, tak jak to wygląda. Tak jak się filmuje jedną ręką. O, tu mamy takie podkoszulki za dziesięć. I słuchajcie, zobaczymy, te kosztują dziesięć. O, ale wychodzą bardzo małe, bo to jest X X L, patrzcie. No i kochani, takie zwykłe basiki po piętnaście. A męskie są po dziesięć. To patrzcie, jakie są tanie męskie rzeczy w porównaniu do damskich. I te koszule, które mi się podobają, za dwadzieścia. A tą pokazywałam, słuchajcie, w holu. U mnie zapraszam na hol, jeżeli jeszcze nie widzieliście. I tu mamy kapcie. O, te niebieskie są ładne, za dwadzieścia. I kochani, idę dalej. Jakie fajne skarpetki, patrzcie, za siedem złotych. Trzypak taki. Ładny.
I tu ładne jeszcze takie w granacie. Dwupak. Te koszulki Basiki polecam Wam. Za dziesięć. Skład taki jak w H M-ie, słuchajcie, a jest tańsza o połowę. I idziemy dalej. Tu są właśnie te fajne za piętnaście złotych takie podkoszulki na ramionczkę. I tu jest w promocji męskie podkoszulki za dwadzieścia. Mhm. I kochani, idę dalej. Zobaczę, co jest na rzeczach. Są promocje rzeczy świątecznych. Po złoty pięćdziesiąt, widzicie. A te w jakiej cenie? Tu nie ma ceny. Mamy takie fajne kosze z nowości. I zobaczymy jeszcze na rzeczach papierniczych. Jestem ciekawa, czy coś jest. Myślałam, że będą jeszcze jakieś kalendarze, ale słuchajcie, nic nie ma. Są same zeszyty. Jakieś planery może. Ale tutaj widzicie, same zeszyty i piórniki królują. I zobaczymy, co jest dalej. O, dział dla zwierzaków. No, też jakiś taki mały, słuchajcie, wybór jest zabawek dla Milusiński. Za to są takie kosze. Słuchajcie, fajne. Po dwadzieścia złotych. Mhm. Takie macie doniczki. I takie, słuchajcie, składane kosze są. Ale tu nie widzę ceny, są bezcenne. I tak, słuchajcie, patrzę, co tu jest. Takich rzeczy do domu. No i tu mamy ręczniki, które lubię. Taki zestaw jest przeceniony na dwa złote.
Trzy takie wymiary. trzy trzydzieści na trzydzieści. Za dwa złote to się opłaca. Takie małe. A te są za cztery. O. Tak. Kochani. Idziemy dalej. Podkładki jakieś. Właśnie patrzę, słuchajcie. O. Jakieś takie po dziesięć. Tutaj trzy kieliszki za osiem. Dobra cena. Bardzo ładne. I te są bardzo ładne. Za sześć. I słuchajcie, zobaczymy jeszcze kubki. I kubki od pięciu złotych. Ten u góry z tym kwiatkiem mi się bardzo podoba. Z tym złotym. O. Sarenki. Idziemy dalej. Tu mamy takie od dziesięciu złotych fajne takie organizery z materiału. Ej, słuchajcie, dużo lamp jest. Fajnych. Jeżeli wam takie coś interesuje. I słuchajcie,
To wszystko przejrzałaś tu.
takie za dwadzieścia pięć. A tutaj za dziesięć.
Bo bym musiała dać Państwu całkiem droższową.
Dobra, kochani, jeżeli film wam się ten podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. O, coś na przecenach jeszcze. Subskrybujcie mój kanał, będziecie powiadamiani o nowościach. Napiszcie jakiś komentarz, może to być serduszko, może być to uśmiech, albo napiszcie, kiedy ostatnio byliście w Pepco i co fajnego kupiliście. A ja zapraszam do mojego haulu z Pepco. Tam zobaczycie, co ja kupiłam. Było tego dość sporo. I do następnego. Cześć!